Jeszcze chwila, jeszcze moment, jest! Oto pierwszy miliard złotych na koncie ZAiKS. Tak na naszych oczach dokonuje się historia. Zebrane tłumy ludu pracującego miast i wsi głośno wyrażają swój entuzjazm. Tak to bratni związek dzięki tytanicznej pracy aktywu partyjnego wykonał miliard procent normy. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Rozlega się z tysięcy gardeł. I słusznie, bo związek nie spocznie na laurach. Miliard to dopiero początek. Już niebawem dalsze setki milionów zasilą kasę ZAiKS dzięki radosnemu poświęceniu dumnych użytkowników smartfonów. Związek niezwłocznie przystąpił do pożytkowania zebranych środków na renowację polskiej kultury. Na pierwszy ogień renowacja nowej placówki ZAiKS w Pałacu w Janowicach. Jak donoszą media, dwadzieścia milionów złotych inwestycji pozwoli na otwarcie nowego Centrum Pracy Twórczej. To tutaj aktyw ZAiKS uzyska godne warunki do pracy nad lepszym jutrem artystów. Urzędnicy, ich rodziny, a nawet artyści będą mogli cieszyć się komfortem komnat zabytkowego pałacu. Przez wielkie okna lepiej widać będzie problemy nurtujące polskich twórców, a zaciszny park zapewni bezpieczny nocleg strudzonym muzykom. Lecz czymże byłby pałac bez inwentarza? I o to zadbał przewidujący zarząd związku. Oto światowa wystawa kur ozdobnych, gdzie ZAiKS ma zaszczyt być głównym sponsorem. Ten kogut będzie budzić do pracy aktyw urzędniczy, twórczość i na nią znajdą się środki. Aż sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych wspomoże kasę Funduszu Wspierania Twórczości. Ciężka praca popłaca. Pięć milionów zaś posłuży szczytnemu celowi walki z bezwzględnym piractwem. Kolejne sześćdziesiąt milionów złotych trafi zasłużenie do rąk aktywu związkowego. Mądrze rozplanowany budżet zapewni odpowiednie tempo rozwoju tej kluczowej dla kultury instytucji. Serce rośnie, gdy patrzymy na zwycięski marsz związku. Dzisiaj miliardy, jutro biliony. Artyści mogą spać spokojnie. ZAiKS się wyżywi i będzie trwać na straży kultury, dopóki gdzieś gra muzyka.
Materiał satyryczny, ale petycja jest na serio. Twój głos ma znaczenie.